Proszę bardzo, kolejna kompozycja.
Proszę bardzo. O! Może to?
No, Norbi.
Yy, Blade Boys Blue?
No, blisko.
Blisko.
Taki Bad Boys Blue, ale z Białegostoku.
Yy, yy, skaner.
Bad Boys Blonde, taki.
Yy, blisko.
Nie. Yy, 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 Komorowski?
Yy,
Nie. Paweł Kukiz?
blisko.
Nie no, ale taki Paweł Kukiz muzyki disco polo.
Yy, muzyki disco polo.
Tak.
Yy, pierwsza litera imienia?
Z.
Nie, nie!
Z. Yy, z Zorba.
O Jezu.
Nie.
<laughs> Sorry. I!
Zenon!
No pewnie!
Ze mną, no oczywiście, że
Nie mogę
Yy,
ze mną.
jeść, nie mogę spać.
nie mogę, nie mogę spać. No właśnie, tutaj już jest... I proszę bardzo, zobaczcie, już o pierwsze słowa sugerują, że musimy coś zatrzymać.
<laughs> Tak, bo nie mogę.
Prawda? Po hot dogi, po te, czyli... Nie, proszę państwa, nie. To... Zenek, bardzo ładna kompozycja, bym powiedział nawet, że przepiękna, ale już te pierwsze słowa, nie mogę się, nie mogę spać, sugerują, że jemy po drodze fast foody.
Co jest
Mhm.
I potem,
niezdrowe. No
No
co z tobą się dzieje?
właśnie.
właśnie, no właśnie, tak,
Co z tobą, co z tobą?
Puchniemy.
tak, tak.
Puchniemy znowu, tak? Przecież byłeś już szczuplejszy, mi się wydaje.
Tak. Tak, no tak było, ale niestety ja mam uczulenie na te fast foody, jak zjem, to puchnę.
No, ale nie, uczulenie. Albo to jest puchnie, a on je bardzo mało, bo zjadł tylko pieczareczkę, zapiekaneczkę.
No, właśnie. Mhm, mhm.
Tak, tak, tak.
Czyli ta kompozycja też odpada, bo zamiast dojechać do celu, będziemy stawali po drodze po tych knajpach.
Nie, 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 dobrze, masz rację.
Raz się
Zgadzam się, lecimy dalej.
Tak, proszę, proszę dalej.
roztyją. O!
O! Ekstra. Yy, a doktor Alban?
E, Fly Project.
Fly Project.
Toka, toka.
Znam ten numer. I teraz tak, posłuchajmy. I say no, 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 no.
No, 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 no.
Czyli na nie od razu takie podejście trochę negatywne.
Czy proszę państwa, jest to kapitalistyczna piosenka, będziemy polonezem. Czyli też z góry on mówi, że mówi nie, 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 nie.
No, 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 no.
Czyli już sugeruje wysiadaj.
Cholera. To nie, nie pasuje, no.
Tak. I na lokówkę se nakręć, wiesz, włosy i zatrzymaj na stopa
Toka, toka.
Coraz mniej tych piosenek.
Volkswagena trójka.